Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam na tarota codziennego. Dziś mamy sobotę, 19 marca. Sprawdzimy, jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku. Sobota, 19 marca. Jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku? Sobota, 19 marca. Oczywiście najpierw zaczynamy od osób z znaku barana. No tutaj karta pokazuje jakiś ból głowy, jakieś takie zniechęcenie. Mamy tutaj kartę piątki kielichów. Tak więc u Was dziś może być taka sytuacja, że po prostu będziecie mieli wszystkiego dość. Będziecie się czuli przytłoczeni. Karta też może mówić na przykład o takich sytuacjach, gdzie wczoraj troszeczkę za dużo popiliście i dziś macie takiego zwykłego kaca. Jeżeli chodzi o osobę spod znaku byka, no to mamy kartę siły, tak więc Wy w dniu dzisiejszym poczujecie taki przypływ energii. Poczujecie, że możecie dosłownie przenosić góry. Karta mówi o tym, że będziecie działać z taką właśnie siłą na osoby, nie wiem, płci przeciwnej, tak więc będziecie przyciągać płeć przeciwną. Jest to bardzo dobry dzień dla osób stanu wolnego. Też śmiało wychodźcie na randki w ciemno. A jeżeli natomiast jesteście osobami już w jakichś związkach, to tutaj karta może symbolizować bardzo fajnie spędzony czas tylko we dwoje. Jeżeli chodzi o bliźnięta, to mamy kartę 8 kielichów, tak więc wy w dniu dzisiejszym możecie coś emocjonalnie zostawiać, możecie się z czymś bądź z kimś rozejść. Tutaj karta mówi ogólnie o podążaniu w zupełnie innym kierunku. W takim życiu codziennym karta 8 kielichów też bardzo często pokazuje takie sytuacje, w których na przykład mamy przeprowadzkę. Jeżeli chodzi o osobę spod znaku raka, to mamy kartę głupca. Tak więc wy w dniu dzisiejszym możecie mieć kontakt z jakimś dzieckiem. Możecie się dowiedzieć o jakimś dziecku, o ciąży, o narodzinach jakiegoś dziecka. Ogólnie karta mówi o tym, że dziś będziecie wchodzić w coś zupełnie nowego, w coś, co nie jest Wam do końca znane. Karta też może na przykład mówić o różnego rodzaju adopcjach jakichś zwierząt. Jeżeli chodzi o ogólnie taką radę płynącą z tej karty, to w dniu dzisiejszym uważajcie, żeby właśnie nie wykazywać się taką dziecięcą naiwnością. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku lwa, to mamy kartę sądu ostatecznego. Tak więc Wy w dniu dzisiejszym możecie przejść taką wewnętrzną przemianę. Możecie mieć kontakt z osobami z Waszych poprzednich wcieleń. Możecie chcieć oczyścić w pewien sposób jakąś atmosferę pomiędzy Tobą a kimś innym. Tak więc u osób spod znaku lwa bardziej to będzie taki dzień nastawiony na emocjonalne oczyszczanie.
Osoby spod znaku Panny, tu mamy kartę dziewiątki monet, tak więc we dniu dzisiejszym możecie otrzymać jakiś cenny prezent. Możecie sami kupić sobie coś droższego. Ogólnie karta pokazuje, że dziś będziecie zadowoleni z tego, co już aktualnie macie. Jest to też dobry dzień dla osób, które lubią sobie od czasu do czasu pograć w różnego rodzaju gry hazardowe. Osoby spod znaku wagi, tu mamy kartę dwójki buław, tak więc wy w dniu dzisiejszym poczujecie się w pewien sposób ograniczeni. Będzie taka niemożność wykonania kroku. Karta też radzi właśnie, żeby dziś, jeżeli zastanawiasz się, czy wykonać w stosunku do jakiejś osoby pewien krok, to tutaj karta mówi stop. Lepiej jest się przypatrzeć, ocenić może z boku, aniżeli wchodzić w coś nowego. Osoby spod znaku Skorpiona, no tutaj karta trójki monet może mówić o tym, że dziś będziecie mieli troszeczkę więcej pracy, troszeczkę więcej obowiązków niż zwykle. Ogólnie karta trójki monet pokazuje, że jeżeli chodzi o pewne dziedziny waszego życia, to wejdziecie na tak zwany level wyżej. Strzelce, no tutaj mamy kartę czwórki monet, tak więc wy w dniu dzisiejszym będziecie się trzymać tego, co aktualnie macie. Karta bardzo często mówi o zaciskaniu pasa. Jest taką radą, żeby nie wydawać więcej niż się ma. Osoby spod znaku Koziorożca, tu mamy kartę dwójki monet, tak więc u Was może być taka sytuacja, że na przykład ktoś zaproponuje Wam jakieś dodatkowe źródło dochodu. Jest to dobry dzień dla osób szukających dodatkowej pracy. Może się zdarzyć taka sytuacja, że będziecie mieli dwie identyczne rzeczy do wyboru. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku wodnika, tutaj karta może symbolizować jakąś podróż, takie życie w biegu. Karta rycerza buław ogólnie mówi o tym, że najpierw działamy, a później myślimy. Tak więc też wystrzegajcie się tego w dniu dzisiejszym. Też karta symbolizuje różnego rodzaju romanse i takie bardzo fajnie spędzony czas tylko we dwoje. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku ryb, to mamy kartę ośmiu buław, tak więc u Was dziś będzie bardzo dynamicznie. Karta mówi o tym, że nagle szybko coś się dzieje, że jest taki natłok informacji, natłok wydarzeń, tak więc u osób spod znaku ryb ewidentnie w dniu dzisiejszym nie będzie Wam się nudziło. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Wszystkim życzę udanej soboty i zapraszam Was na jutro. Pa, pa!